Jak się macie, kochani? Doskonale? Jedna osoba doskonale się ma. Czy ktoś przyszedł zmęczony, wypompowany, potrzebuje... Nie podnoś ręki. Wypompowany, zmęczony, przygnieciony życiem, problemami, troskami, zmaganiem, walczysz w swoim życiu, nie wiesz co dalej, nie wiesz co jutro, nie wiesz co z twoją pracą. Widzę las rąk. Bo na nasze spotkanie przyszedł dzisiaj Waldemar. To jest Waldemar. Nawet uwielbienie go nie dotknęło. Całe uwielbienie się zastanawiał, co się dzieje. Ale postanowiłem Waldemarowi pomóc. Słuchajcie, tutaj jest Duch Święty. Woda symbolizuje Ducha Świętego. I zamoczymy Waldemara i zobaczymy na koniec, co się wydarzy. Niech on sobie tutaj zostanie. Ja bym dzisiaj chciał do was mówić o takim niezwykłym, niesamowitym temacie, który się nazywa nasiąkanie. Słyszał ktoś takie sformułowanie? Soaking in the spirit, po angielsku może łatwiej. Nasiąkanie. Dziękuję ci za książkę, dobrze. Ktoś ode mnie dostał tą książkę. Niesamowity temat, nasiąkanie. Czemu to w ogóle jest i po co to jest potrzebne? Wierzący ludzie, nawróceni ludzie, którzy spotykają na swojej drodze Pana Boga, muszę tak to tylko skrócić dla tych może, którzy nie wiecie. Gdzieś ktoś ma przygodę z Panem Bogiem. W pewnym momencie swojego życia poznajesz Chrystusa. Anietka, dyskoteka, trzeba było lampy zamontować wcześniej. Anetka, dobrze było, fajnie było. No tak wcześniej, o, no, tak, no, żebym was widział. Jest taki motyw. Ktoś ci mówi o Panu Bogu, mama, przyjaciel, ktoś tam, albo gdzieś dotknęła cię jakaś sytuacja, oddajesz serce Panu Bogu, tak? Wielu z was to już przeżyło. Mówimy o przyjęciu Pana Boga do swojego życia, modlisz się, zapraszasz Go do swojego życia i wiesz, że to jest ten moment. Jak miałem 14 lat, to wiem, że to był ten moment, kiedy miałem 14 lat. Jest coś takiego, co się w Biblii nazywa chrztem w Duchu Świętym. Ochrzczenie Duchem Świętym to jest niezwykłe spotkanie z Duchem Świętym, kiedy człowiek pod Jego mocą na przykład upada, albo pod Jego mocą zaczyna się modlić innymi językami, albo pod Jego mocą doświadcza niezwykłego przełomu. I to Biblia też opisuje. W Dziejach Apostolskich to opisane, jak Duch Święty stąpił na apostołów. I to jest taka rzecz. W międzyczasie gdzieś po środku jest chrzest wodny Chrystusem i mówią, dobra, zrobię ten krok wiary, idę do pastora, do lidera, do kogoś z kościoła, mówię, weź mnie ochrzcij, proszę, bo chcę zrobić to, co zrobił Jezus. I to są takie fundamentalne, podstawowe rzeczy, które wielu z was, albo wszyscy tutaj już przyszliście i wiecie, o czym mówię.
Ale życie toczy się dalej. Jest fascynacja Panem Bogiem, jest podjarka Panem Bogiem, a później życie weryfikuje nas samych i stawia nas w różnych okolicznościach. Mija 5 lat, w małżeństwie już się tak nie układa, jak się układało, mija 10 lat, nie mam już tej radości, którą miałem, mija 15 lat, zastanawiam się w ogóle, co ja w tym kościele robię, mija 20 lat i jestem w miejscu, w którym bym nie chciał być, albo wchodzę nogą w takie miejsce, które... Albo już wszedłem dwoma nogami w takie miejsce, w którym nie powinienem być. Wiecie, o czym mówię? Tak nowy temat, czy nie nowy? I kiedy mamy, słuchajcie, jakieś zmagania, kiedy mamy jakieś problemy, kiedy mamy jakieś troski, to przypominamy sobie, wielu ludzi tak ma, że przypomina sobie te fajne chwile, na przykład, o, kiedyś to miałem dobry czas z Bogiem, albo kiedyś byłem w takiej społeczności 20 lat temu w Polsce, tam to było tak. I żyjemy jakimiś rzeczami, które były kiedyś. Ja bym chciał wam powiedzieć o czymś, co jest dopiero przed nami, w co możesz dzisiaj już wejść. To jest bliska relacja, bliskie spotkanie z Panem Bogiem przez właśnie to nasiąkanie, o którym będę głębiej zaraz opowiadał. Nasiąkanie Bogiem to jest nic innego jak spotkanie z Nim. To jest jak świadome wejście w bliską obecność, żeby się nasiąknąć tym duchem, którego On ma dla ciebie. Tylko wtedy tak naprawdę doświadczysz czegoś niesamowitego, jeśli ty będziesz sam o to zabiegał. Ale też jest tak, wiecie, że jak ludzie są ileś lat wierzący, to nie jest to takie proste. Ja dzisiaj będę szczerze do bólu mówił. Nie jest proste, kiedy przestałeś chodzić przez 2-3 lata do kościoła, albo żyjesz w sposób, który nie powinieneś żyć, wrócić nagle w niedzielę i halleluja, jest super. Nie jest super, bo wstyd ci nie pozwala na to. Znacie takich ludzi? Wiecie, o czym mówię? Był gorący dla Pana, już go nie ma. A jak mówisz o Bogu, to nie chce nawet słuchać. Co się wydarzyło? Dlaczego? I życie nas weryfikuje, życie nas stawia w miejscu, które jest, no nie jest łatwe. Jeśli ktoś przeszedł z was w traumę w życiu albo jakiś naprawdę niesprawiedliwa rzecz go doświadczyła, to naprawdę ma po ludzku prawo się gniewać. Ale gniewanie niczego nie załatwi. Uraza spowoduje gorycz. Gorycz spowoduje wypalenie albo wycofanie się, a to spowoduje śmierć, duchową śmierć. Wiecie, o czym mówię?
I tak sobie, słuchajcie, przed przyjazdem modliłem się, czym się podzielić. I ten temat jest taki, no, taki mocny dla mnie. Bo jestem w tym momencie w trudnym miejscu. Coś się wydarzyło. Nie prywatnie w moim małżeństwie czy w życiu, ale jakaś przykrość mnie bardzo duża spotkała. Maciek o tej sytuacji wie. I mógłbym po ludzku się obrazić, strzelić focha. Mam pełne prawo, bo ktoś mnie tak potraktował. I od kilku miesięcy jestem w takim miejscu, gdzie Bóg mi zadaje różne pytania i ja sam weryfikuję swoje serce. Czy wycofać się, stanąć w miejscu takim, gniewam się, mam prawo? Mam prawo? Nie? Bo jak opowiadam to znajomym, to są w szoku na kogoś tam, mogę się gniewać albo obrazić, albo wycofać. Tylko co to zmieni? Poklepią mnie ludzie po ramieniu, powiedzą, no źle zostałeś potraktowany, no faktycznie musisz szukać swojej sprawiedliwości, musisz szukać zemsty, ludzkich metod. No ale przecież to nie działa tak. Dlatego jest takie miejsce bliskiego spotkania z Panem, gdzie możesz nasiąkać Jego obecnością. I ja robię to w taki sposób już od dłuższego czasu. Nie czytam codziennie Biblii, mimo że jestem pastorem, żeby była sprawa jasna. Nie zawsze mi się chce otwierać Biblię i ją czytać. Czasami mi się nie chce tego robić, ale chce mi się spotkać z Bogiem, więc spotykam się w taki sposób, że szukam Go w najlepszy możliwy sposób, jaki potrafię, czyli albo się do Niego modlę, albo zaczynam, włączam sobie uwielbieniową muzykę, zaczynam Go uwielbiać, zaczynam słuchać, co mówi do mnie, zaczynam z Nim siedzieć, wyłączam telefon. Trudna sprawa wyłączyć telefon, kiedy masz 1000 spraw do załatwienia. Po prostu pewne miejsce, które ty możesz wypracować z Bogiem, które rozbudzi twojego ducha na nowo, do pasji dla Niego. I to wtedy spowoduje, że ty będziesz świeżym Bożym człowiekiem, mimo że jesteś 30-40 lat wierzący. Tylko przez spotkanie z Nim. Najlepsza rzecz, jaką mamy, to jest Jego obecność. Ty możesz o Nim słyszeć, ty możesz Go nawet widzieć, ale jeśli nie masz bliskiej społeczności z Bogiem, to nie masz bliskiej relacji z Bogiem. Podejmujesz różne decyzje, niekoniecznie mądre. Przychodzisz styrany z roboty, chce się spać. Włącz sobie słuchawki, odpal sobie fajne uwielbienie albo fajne kazanie budujące, zachęcające. To rozbudzi twojego ducha, to cię rozpali. Po co tu przyszliśmy? Żeby być blisko Niego, żeby się tym Bogiem zajarać. Cały czas można się Bogiem jarać. A jeżeli jesteś w miejscu trudnym, jesteś w miejscu wypalenia, w miejscu zmęczenia, to to jest najlepsza rzecz, jaką można zrobić. Taki fragment, słuchajcie, w słowie, którym bardzo mnie dotknął, to jest druga księga Kronik, 34 rozdział. Był taki król w Starym Izraelu, on się nazywał Jozjasz.
Został królem, jak miał 8 lat, Biblia mówi. 8 lat. Młody człowiek. Jozjasz miał 8 lat, gdy objął władzę królewską, a panował 31 lat w Jeruzalemie. Czynił to, co prawe w oczach Pana, kroczył drogą Dawida, swego praojca, nie odstępując od nich ani w prawo, ani w lewo. W 8 roku swojego panowania, chociaż jeszcze był młody, zaczął szukać Boga Dawida, swego praojca. A w 12 roku zaczął oczyszczać Judę i Jeruzalem ze świątynek. Młody chłopak. 16 miał lat. Miał 8 lat, jak został królem. Był rozkochany w Bogu. Słuchajcie, no 8 lat, nawet jeżeli masz dobrych doradców, to nie jesteś dojrzałym człowiekiem. On przez 10 lat swojego życia robi wszystko, żeby wejść w miejsce tej obecności Bożej, który był za czasów Dawida, jego praojca. Zaczyna sprzątać w kraju. Biblia mówi, burzy świątynie, które były przeznaczone dla bożków, pomniki dla Baala. Wszyscy ludzie, którzy czarowali w tamtym czasie, mieli przerąbane u Jozjasza. Po prostu wszystkich tępił. I dalej Biblia mówi, że kiedy miał 26 lat, postanowił odbudować, odświeżyć, odnowić świątynię Pana, dlatego że świątynia była zbezczeszczona. Miejsce, wiecie, w Starym Testamencie, miejsce, gdzie był Bóg, to była świątynia. Bóg dzisiaj się porusza przez Ducha Świętego, ale wtedy trochę inaczej to wyglądało. On był w świątyni, ale ta świątynia była jak szopa dla świń. Wysłał tam ludzi, którzy zaczęli sprzątać świątynię i w pewnym momencie natknęli się na jakieś pieniądze. Biblia mówi, że tam były jakieś pieniądze, jakaś skrzynia, a na dnie z tej skrzyni była księga. Księga, którą Mojżesz pisał albo Mojżesz sporządził za czasów Mojżesza. Czyli od Jozjasza do Mojżesza to jest kawał czasu. To jest wiele wieków. I ta Biblia spoczywała, ta Biblia, ta Tora, ta księga prawa spoczywała na dnie, słuchajcie, kasy, gdzie była przykryta pieniędzmi. I wtedy jeden z tych ludzi, którzy się tym zajmowali, wyznaczonych do pilnowania tego, przyszli do króla Jozjasza i mówią: królu, taka rzecz się stała, mamy księgę. On rozdał swoje szaty, zaczął pokutować, zaczął się modlić, wezwał wszystkich ludzi, żeby pokutowali, że tak zbezczeszczono świątynię. I Biblia mówi dalej, że Bóg w Starym Testamencie miał trochę inną twarz niż w Nowym, też o tym wiecie. Powiedział, że to wszystko, co zapowiedział, stanie się, czyli spotka kara Izraela, dlatego, że poszli w bałwochwalstwo, ale mówi, za to, co zrobił Jozjasz, za to, co wy zrobiliście, nie zobaczycie to za swojego życia. I Bóg im bardzo błogosławił, Boża chwała zstąpiła i wróciła. A to mnie bardzo dotknęło, dlatego, że on szukał Boga przez pokutę.
Wiecie, dla nowotestamentowych chrześcijan pokuta to takie słowo starotestamentowe. My nie lubimy pokutować, my chcemy mieć radość, my chcemy mieć łaskę, ale pokuta jest jedną z kluczowych rzeczy, żeby nasiąkać Bożą obecnością. I zaraz wam to wytłumaczę, na czym to polega. Jeśli w naszym życiu pojawił się grzech, jeśli w naszym życiu pojawiło się zaniedbanie, i teraz ty sam siebie zbadaj. Mnie w ogóle nie zależy mi na tym, żeby komuś coś wytknąć. Ja będę te rzeczy mówił, ale ty sam siebie badaj, badaj swoje serce. Jeśli w twoim życiu pojawił się legalizm, pojawiła się letniość, jeśli pojawił się grzech, ty świadomie robisz coś, co nie powinieneś robić, nie powinnaś robić, a to robisz, to to jest miejsce przeciwko Bogu. Można kłamać notorycznie, oszukiwać ludzi. Można być strasznie leniwym, to też nie jest dobra rzecz. Można pożądać, być pożądliwym, grzeszyć. Słuchajcie, tego jest mnóstwo. Jeśli takie rzeczy są w naszym życiu, to nie możemy mieć pretensji do Boga, że straciliśmy radość i nie ma Jego obecności. Możemy natomiast przyjść do Niego, jak do kochającego Ojca, wrócić do domu i powiedzieć: tato, pogubiłem się. Pogubiłem się. Głupio gadam, język niewłaściwie nakierowany jest nie w tym kierunku. Chodzę z jakąś złością, nienawiścią, gniew nie jest dobrą rzeczą. Chodzę jakiś zgniewany, chodzę jakiś naburmuszony. Co jest nie tak? Pokaż mi to. I wtedy, kiedy przebywasz, zaczynasz przebywać w Jego obecności, On ci to pokaże, co to jest. I Bóg może będzie chciał, tak jak wtedy z Jozjaszem było, posprzątać twoją świątynię. No ale Panie, wiesz, no muszę tych 5 spraw załatwić najpierw. Słuchaj, jeżeli budzisz się rano i ty już myślisz o 5 sprawach, to nie będziesz miał czasu dla Pana Boga w ciągu dnia, to ci gwarantuję. Jeśli przychodzisz przez cały tydzień zacharowany w sobotę na spotkanie do kościoła, to będziesz myślał, siedząc tu, co jeszcze masz zrobić, jak stąd wyjdziesz. Ty jesteś świątynią Ducha Świętego i ty masz pełną władzę nad sobą, jeśli chodzisz z Bogiem. Co to znaczy? A to znaczy, że możesz się poddać Panu Bogu, przyjść do Niego jak Waldemar tutaj i troszkę dać się namoczyć Bożej obecności. Mi się nie zawsze chce uwielbiać, że ja staję, słuchajcie, i w takim powerze uwielbiam. Czasami naprawdę jestem zmęczony, nie chce mi się, ale wtedy odpalam sobie uwielbienie, ono leci. Tego jest naprawdę mnóstwo w internecie. Jak wpiszecie Soaking in the Spirit, Soaking Worship, to jest taki fajny, zresztą nadpuszczę, niech sobie leci. To jest taki fajne brzmienia, które powodują, że zaczynasz po prostu przebywać w Jego obecności.
They live and move and have.
Panie, przyjdź. Twoja obecność to jest najlepsza rzecz, jaką mam. Siadasz sobie na kanapie, wyłączasz telewizor, wyłączasz telefon i mówisz, mów do mnie, czekam. A tu cisza. Minuta, godzina, dwie. Bóg ma czas. Ty myślisz, on zaraz będzie do ciebie mówił, a on chce z tobą poprzebywać. Miałem taki trudny okres w życiu. W ogóle w tym miejscu, gdzie mieszkamy, nie jest za łatwo, ale też jest niesamowite to, że kiedy tydzień temu byłem na konferencji takiej proroczej, kilka osób się o mnie modliło i mówią: Rafał, dziękuj Bogu za te trudne sytuacje, bo Bóg chce cię ograbić z twojej siły, żebyś na nim polegał. <laughs> Ktoś mi prorok mówi, ty jesteś silny gość, wiesz? Ja mówię, wiem. No właśnie, dlatego Bóg ma metodę na ciebie, żeby takiego silnego gościa rozbroić, żebyś tylko na nim polegał. I to zachęca z drugiej strony, wiecie, tak powoduje, że myślisz sobie, to co Panie jeszcze przede mną? Ale najlepsze jest przede mną i przed tobą. Najlepsza rzecz jest przed nami. Ja teraz wam opowiem pewną historię, bardzo dziwną historię, bardzo dla mnie osobiście taką no, głęboką. Były godziny, godziny, długie godziny moich spacerów z psem. Mamy psa labradora, z tym psem mamy piękny park tam, gdzie mieszkamy. I jak chodzę z tym psem, to zazwyczaj nikogo nie ma, bo to jest taka pora, wiecie, albo wcześnie rano, albo późnym wieczorem. No i tak chodzę po tym parku i te wszystkie moje problemy, żale, chodząc z tym psem, po prostu opowiadam Bogu. Panie, wiesz jak jest, kocham Cię. No i sobie rozmawiam jak z przyjacielem. Jest taka ławeczka marmurowa z 200-letnia w tym parku na górze. Ja często na tą ławeczkę sobie siadałem i się też modliłem. Osobiście do Boga. On wie, co mu mówiłem. Dziękowałem, siedziałem jak z ojcem na tej ławeczce. I byłem 2 lata temu na takich warsztatach, konferencji w Kaliszu i mieliśmy taką sesję właśnie nasiąkania, takie coś jak teraz. I poproszono nas, żebyśmy tam z 200 osób było, żebyśmy zamknęli oczy, że Duch Święty coś będzie do nas mówił. No wiecie. Mów, skupiony jestem. Jest atmosfera, co Duch Święty chce do mnie powiedzieć. I Bóg mi pokazuje, widzę wyraźnie siebie, jak siedzę na tej ławeczce marmurowej. Obok siedzi mój pies wpatrzony w niebo. Mówię, Panie, po co mi to pokazujesz? A Bóg mówi, chcę ci pokazać, żebyś wiedział, że nie jesteś sam, jak tam jesteś na tej ławeczce, że dałem też ci psa i on też mnie wielbi.
Mówię, ale za chwilę pies? Przecież każde stworzenie, które ma ducha, wielbi Pana, które ma duszę. Każde stworzenie wielbi Pana. I wiecie, łzy mi, to było takie dla mnie jakieś uzdrowieńcze, jakieś takie, że na tego psa nawet zacząłem inaczej patrzeć, że Bóg zawsze ma najlepsze rozwiązanie dla ciebie. W moim przypadku ja musiałem przez to przejść, żeby zobaczyć, że potrzebuję Go inaczej niż wcześniej. Wcześniej potrzebowałem Boga, kiedy Go potrzebowałem, a teraz Go potrzebuję, jeszcze bardziej Go potrzebuję i jeszcze więcej i częściej Go potrzebuję. Nasiąkaj Jego obecnością. Nasiąkaj Jego duchem. On jest w stanie rozbroić każdą niemoc, każdy grzech. On jest w stanie rozbroić wszystko, co cię blokuje od bliskiej społeczności z Bogiem. On jest w stanie zmienić wszystko. Właśnie chciałem zobaczyć, co u Waldemara słychać. Uśmiechnięty, zobacz, jaki nasiąknięty. My jesteśmy jak taka gąbka. Jeśli przyjdziesz suchy do Pana Boga, możesz też suchy wyjść, jeśli się z Nim nie spotkasz. Bo my możemy się w ogóle z Bogiem nie spotkać. Możesz usiąść, przyjść, odbębnić. Godzina postu, wyznaczona godzina modlitwy, odbębnione. Ale Bogu nie zależy na tym, żebyś odbębnił spotkanie z Nim. On chce się z tobą spotkać, jak ojciec z dzieckiem swoim. I chciałem was zachęcić do tego, żeby to praktykować. Jeżeli dzisiaj jesteś w takim miejscu, że jest ci trudno, jest ci trudno Go uwielbiać, jest ci trudno się radować, masz jakieś swoje problemy, to wiedz, że tata już czeka na ciebie, żeby się z tobą spotkać. On czeka, tak, z otwartymi ramionami na ciebie. Możesz przyjść i w ogóle Bogu nie zależy na tym, żebyś ty przyszedł do Niego, żebyś przyszła wymalowana, bo wypiękniony, żebyś usiadł i żebyś Mu nadawał, jak czasami ludziom nadajesz. Wiecie, my czasami ludziom mówimy, co byśmy chcieli im powiedzieć, a niekoniecznie, co oni by chcieli usłyszeć. Wiecie, o czym mówię? Nie do końca to jest szczere, ale przed Bogiem, kiedy siadamy, ty zanim cokolwiek powiesz, On już i tak wszystko wie. Panie, Ty wiesz. Panie, Ty wiesz, że dzisiaj dałem plamę. I wiem, że mnie kochasz i wiem, że mnie nie skreślasz, ale chcę, żebyś mi pomógł, żebym drugi raz takiej plamy nie dawał. Żebym nie popisywał się przed ludźmi, żebym nie musiał, nie wiem, grać kogoś innego. Albo Panie Boże, boję się tak ludzi, jestem taki zastraszony, kiedy mam coś powiedzieć, to się cały trzęsę, ale w Twojej obecności nabieram odwagi. Bo On Cię nie skrytykuje, On Cię nie obrazi. Wiecie co Ojciec chce od nas? Spotkać się z nami.
Spotkać się z nami. A my, Panie, Panie, ja ci to jeszcze powiem. Dobra, nic nie mów. Siedź obok, usiądź koło Niego, spotkaj się z Nim. I kiedy się z Nim spotykasz, to nasiąkasz Jego duchem, nasiąkasz Jego zapachem, nasiąkasz Jego myśleniem. Kiedy się z Nim nie spotkasz, to nasiąkasz swoim zapachem, swoim myśleniem. Czy potrzebujesz Go dzisiaj? Czy chcesz Go więcej dzisiaj? Janusz nasiąka Bożą obecnością. Dobrze. Fajnie. Błogosławimy Cię. Janusz, błogosławimy Cię. Wezmę gitarkę, będę zaraz dalej uwielbiał. A was zachęcam do tego, żeby się z Nim głębiej spotkać. Może sobie siedzieć, może z Nim rozmawiać. Ja będę delikatnie grał. Jeśli trzeba wejść w miejsce pokuty, to to jest twoja decyzja. Pokuta odblokowuje, bo pokuta jest, słuchajcie, też kluczem do pokory. Pokora i pokuta, one się przyjaźnią ze sobą. Bo jeżeli z hardym sercem przychodzę do Boga i no wiesz, jak chcesz, to mnie dotknij, albo wiesz, zajmij się moimi wrogami, to wtedy będę ci służył. Serce Jozjasza, serce Dawida. To jeszcze jest napisane też w kolejnych rozdziałach, że Jozjasz odnowił uwielbienie. On wziął wszystkich potomków Asafa. Dawid i Asaf, Lewici, Dawid, Asaf, psalmy asafowe. On ich wszystkich odnalazł, on ich wszystkich wziął, postawił w miejscu uwielbienia. On odbudował uwielbienie, odbudował całą chwałę, która była zatracona przez jego przodków. I Bóg im błogosławił. Biblia mówi, że sława Jozjasza była niezwykła, że mieli przymierze, mieli paschę. Jest napisane, że ofiarę, którą składał, była w tysiącach zwierząt Jozjasz, ze swojego własnego bydła. Tak kochał Pana. On nie liczył w ogóle, co robił. Nie kalkulował. To jest to serce. To jest to serce. Spotkajmy się z Nim głębiej, mocniej. Ja w poniedziałek odlatuję, a Duch Święty z wami zostaje. Cały czas. Możesz wrócić do domu jutro rano. Przychodzisz po pracy zmęczony. Lampka whisky, wino, piwo czy uwielbienie? Możesz wybrać.
Możesz wybrać. Czy pojedziesz na konferencję, gdzie będziesz dotknięty Bogiem, zapłacisz za bilet, czy nie, bo za drogo. Ty wybierasz, ty decydujesz. Pomyślcie o tym. Co jest w mojej świątyni, co mogę oddać Bogu, co mogę posprzątać, z czego zrezygnować, co Mu oddać. Czy moje ja jest przybite do krzyża, czy nie? I tak naprawdę wszystkich On nas kocha i jest dla nas taki sam dobry. Amen. A jeszcze przepraszam, bo mam jeszcze taką rzecz fajną napisaną. Oczyszczenie to pokuta, miejsce dla Ducha Świętego. W Efezjan 5:18 jest napisane: nie upijajcie się winem, bo to jest rozpusta, ale bądźcie napełnieni duchem. I Biblia też w kilku wersetach mówi o napełnianiu, które jest niejednorazowym wydarzeniem. W tłumaczeniu napełnianie, my to tłumaczymy jako napełnienie, napełnić, a to jest napełnianie. Napełniaj się duchem, napełniaj się duchem. Dzisiaj możesz się nim napełniać, jutro. Żyć w Duchu Świętym to doświadczać Jego obecności dzięki widzialnym znakom, które czyni. On uspokaja nasze lęki i pomaga nam odczuwać spokój, kiedy jesteśmy pogrążeni w smutku. Jego obecność i działanie poznaje się po owocach. I Duch Święty te owoce w nas wzbudza. On je powoduje, że one w nas są przez Jego obecność, czyli miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. On ma dary dla nas. To ten Duch Święty, z którym się spotykasz, On pobudza cię do modlitwy, On ma dar uzdrowienia, On ma dar uwolnienia, On ma dar rozumu, rozpoznawania duchów, On ma dar wiedzy. To jest ten sam Duch Święty, z którym się może spotkać i może być nasiągnięty nim. Amen.